Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i czas nasz sezon szósty, taki prawilny dzisiaj odcineczek nagrywam, moi drodzy. Wczorajszy taki był taki info bardziej, 4-minutowy bardziej, ale dzisiaj taki normalny, chillowy odcineczek, moi drodzy, dzisiaj zagramy. Chyba bezwycinkowo, ale to zobaczymy, ile będę na to potrzebował gierek. Po co zobaczyć dzisiaj dla was wszystkie nowości, jakie są. Bo są tak, tarany są, moi drodzy. Dużo innych rzeczy, są tarany, moi drodzy, właśnie, takie rzeczy mamy, tarany. No masę nowości, które na pewno poznamy w tym odcinku. Więc zostawcie subskrybencję, łapeczkę w górę, moi drodzy. A ten tydzień zapowiada się tylko Fortnite'owo, moi drodzy. A w nowym tygodniu ruszymy normalnie z innymi materiałami, z innych gierek, moi drodzy. I do soboty wyrobię się chyba z odcinkiem z każdej lokacji challenge. Tylko że to nie będzie taki zwykły odcinek, ponieważ ten odcinek nagrywałem no 2 dni jedynie, widzowie. I wierzcie mi, ona się trwa ponad godzinę. Nie zrobię wszystkich lokacji w Fortnite, bo to byłoby za długie, moi drodzy. I no nie mamy na to w ogóle czasu, będę to nagrywał pewnie z tydzień jeszcze. Więc odpuściłem ten challenge. Zobaczycie tego odcineczek, jak to wyszło, moi drodzy. A my co? Jesteśmy w sezonie szóstym. No i gdzie polecimy, moi drodzy, żeby znaleźć jakąś miejscóweczkę. Polecimy sobie daleko, czyli na lepki lasek sobie polecimy. Gdzieś to taki chillowy odcineczek, ale nie wiem, czy nie będę wycinał. Wątpię, że będę wycinał. Zobaczymy w drugiej gierce najwyżej będę wycinał. Więc lecimy w tamto miejsce, dokładnie do lepkiego lasku. No i może coś znajdziemy ciekawego. Bym też tu mógłbym polecieć, ale to raczej nie polecę. Dobra, lecę tam, widzę jednak, wiecie, nie ma sensu. Gościu, zabrałeś mi lokację. Kurde, tarana będę za 16 to będzie beka, widzowie, nie? Ale jakąś nową broń z tego sezonu, to nie wiem, jaka to była broń z tego sezonu, pamiętam, widzowie, nie pamiętam. To bym musiał, widzę, popatrzeć dokładnie. A pierwsza lokacja. Dobra.
O, mamy pierwszą broń. Czyli karabin. Karabin ciężki, Boże, widzowie. No nowości tutaj było tyle, widzowie, że naprawdę. Mam pierwszą nową broń. No było, widzowie, w Fortnite takie rzeczy, naprawdę, no. To była moja pewna chyba jedna z takich... Wow! Ja pierdzielę. Dobra, mamy jedną nową broń, czyli jest to właśnie ciężki karabin. On, pamiętam, był dobry nawet. I no potrafił taki kałach ładować, jak teraz w tym momencie, jakby typek załadował. Kurde. O, i są tutaj tarany, moi drodzy, w tym miejscu. Zapomniałem, w ogóle ja gram duo, w ogóle gram, widzowie. Ja pierdzielę, gram duo, widzowie, ja solo gram, nie wierzę. Chyba, że się teamowali, widzowie, gram solo raczej. Znaczy, to typa by mi dobrał, nie wyłączyłem chyba typka dobierającego. Choć? Różnie z tym było, widzowie. Ale zobaczcie, gram widzę tydzień w Fortnite, mam widzę 20 level, to jest niesamowite po prostu. Dobra, wiecie co, ja zobaczę tylko szybko zadania, jakie są w tym sezonie. Na ten moment. Bo tak, mamy to... O kurde, trochę lokacji jest tutaj trochę dużo. Dzienne, co tam wiadomo. Tydzień drugi. Widmowa rycerka. Tak patrzę ten karnet i sobie kupić, to nie wiem, bo nie zmienili karnetu na ten moment. Na 100% nie zmienili jeszcze, dobra, czyli mamy taki karnet mamy, moi drodzy. No ten skin. No kurczę, podoba mi się ten skin, bardzo mi się ten skin podoba. A mogę go jakoś zobaczyć? O. O, nawet ładny ten skin. Nie no, podoba mi się bez kitu jednak. No nowy taki to mi taki nie podoba mi się zbytnio. Czy tam będzie mi się podobał skinek? Kurde, no możliwe, że tak. No ale nieważne, no taki słaby ten karnet w tym sezonie, a wiadomo, to jest OG sezon. Ale nie wiem, czekajcie. No i kurwa, nie gram pary, nie wierzę. Ja. Tak, czyli mamy tarany, moi drodzy. Jedną broń znaleźliśmy. No wszystkiego nie ogarniemy w tym. Czy to będzie taki solo casualowy odcineczek, moi drodzy? Nie ma sensu go się z nim pierdzielić z tym odcinkiem faktycznie.
Taki zwykły kalażowy odcinek, zwykły ten odcinek nie montował w szkole, po prostu wrzucę do KineMaster i tyle po prostu. Nie ma chyba sensu się tutaj bawić. Chcę teraz troszeczkę pogadać na temat tych różnych rzeczy, wydarzeń. Przede wszystkim, także więc to będzie taka idealna okazja. Nie wiem, czy ja mówiłem taki wstępny plan. W tamtym odcinku wam mówiłem. Wstępny mam taki, że no jutro pojawi się odcinek z Fortnite'a, a w sobotę pojawi się ten odcinek, który nagrywałem w sumie tydzień, ale nagrywałem 2 dni, bo nagrywałem go widzę w poniedziałek i wtorek go nagrywałem. W środę niestety nie miałem czasu nagrać go. Czwartek też nie nagrałem, czyli dzisiaj, w tym momencie, kiedy to nagrywam. No i już odpuszczę ten coś, bo naprawdę już będzie on trochę długo trwał, uwierzcie mi. Na pewno wymyślę jakiś ciekawy cel, którym na pewno nagrał, więc no takie rzeczy jeszcze nagram z powrotem. Tylko z innymi lokacjami chyba, wiecie, bo to trzeba podzielić na kilka faz, to trzeba podzielić, bo naprawdę to jest trudno nagrywam, moi drodzy. No i wiecie. No to są polecimy sobie na sklepową zatybę, moi drodzy. Więc to jest taki zwykły, casualowy odcineczek, moi drodzy, naprawdę. No i się nie mogę doczekać 3 grudnia, kiedy się doczekamy nowego sezonu. No bo będę się pewnie nieźle bawił, pewnie w nowym sezonie, zobaczymy, jak to będzie. No na moment gram troszeczkę Fortnite'a jakoś, mam czas. Ale wiecie, jak mam motywację do odcinku, to nagrywam dla was go. Kurde, nie wiem gdzie poleci teraz, już teraz zdupiłem to. Tutaj, od dołu lecimy standardowo. MK4. Może typek zabije mnie teraz znowu. Kurwa! Chłop mnie wystraszył. Nie wiem, skąd to się w ogóle wziął. No i tej skrzynki nie wziął, no nie trafił, widzowie. Zwykła pompeczka. Dobra. 0 HP ten zrobiłem, jakim cudem?
Coś takiego to raczej nie nagram na ten kanał, bo naprawdę takie to byłoby ciężkie do nagrywki w moimi umiejętnościami, moi drodzy. O, ten Ford jeszcze wszedł, widzowie. Ja pierdzielę, moi drodzy. Sześciostrzałowy, czy to była taka broń. No nie wiem, czy nagrałem ten odcinek, czy taki krótki go zostawić, widzowie, naprawdę. Nagram jeszcze może jeden. Dobra, mamy kolejną gierkę, moi drodzy. Jestem taki zmęczony. Ojej, widzowie. Muszę coś wymyślić na te odcinki, bo kiedyś to na tych odcinkach usnę, moi drodzy. Tak jednym okiem zamykam, żeby nie zasnąć, widzowie, ale no tak ciężko. No to prawda, nie wyspałem się dzisiaj w sumie zupełnie. No nie wiem, to prawda, może jednak wyjdźmy z tego odcinka na ten moment, bo... No serio, nie ma sensu. Ja muszę te odcinki nagrywać troszeczkę chyba wcześniej, bo... No się nie da po prostu. 11 minut ten odcinek trwał, moi drodzy. Nie da chyba odpoczywać. To jest już przed 23, więc jeszcze mógłbym nagrać, ale już opuszczę. Widzimy się już w kolejnym odcinku jutro z Rocket Challenge. Może jutro uda mi się to zmontować, ale wątpię. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo.